Cześć wszystkim, witam was w 10. odcinku z Secret Maryo Chronicles. Załadujemy naszą ostatnią grę z 9. odcinka, dzisiaj 10. Jeżeli się powtórzyłem, sorry. No i świat czwarty. Tak zauważyłem, że następnym razem jak będziemy chcieli zapisać, to już będę musiał zastąpić no poprzedni save, czyli jakby się okazało, że jeden odcinek tam pierwszy się zachowa, a wszystkie kolejne nie, czy tam drugi, to już trzeba będzie od nowa. No, nie będzie takiej sytuacji, ale ciekawostka. Sour 2, 1. I za dwie dosłownie gwiazdki mamy kolejne jeszcze życie. Fajna muzyka to w ogóle gra. Taka spokojna. Taka jakby to miało być jakiś deszczowy klimat. A jaki będzie tym razem klimacik? Pustynny. Dobrze. I tu już widzę, o. Fajna rzecz. Tylko jak się do tej fajnej rzeczy dostać? <laughs> Trzeba będzie jakąś muszela. Kurde no. Co w ogóle się dzieje z tą jedną roślinką, nie? Że ona tak trochę wychodzi i się od razu chowa. Trochę wychodzi i się chowa. Co się stało? Nie wiem. Zignoruję ten fakt. Albo wykorzystam to, żeby zrobić łatwe kile. Dziękuję bardzo. Kolejna gwiazdeczka. A skąd ja dostałem grzyba? A skąd ja dostałem grzyba? Skąd? Chyba że miałem już po prostu w ekwipunku wcześniej. Tak się troszeczkę zdziwiłem. Dobra, to weźmy sobie też i to. <laughs> Nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać. Nigdy nie wiadomo. Chciałem spróbować przejść przez, kurde, rurę. No i tak to wyszło właśnie. O cholera. Właśnie tak ledwo zauważyłem, że to przeciwnik taki żółty, żółtowawy. A tu na dole jeszcze niebezpieczeństwa. No nas tutaj, kurde, chcieli chyba troszkę zarąbać, hops. Ale całe szczęście się nie dałem. Dobra, walić tam te gwiazdki już. Aż tak mnie to nie obchodzi, że one sobie gdzieś tam spadają. Mamy 39 żyć, come on. A nawet nie wiadomo, jak krótka jeszcze ta gra jest tak naprawdę, czy jak długa. Mi się coś nie pamięta, że 5 światów powinno być, czyli no blisko końca jesteśmy. Czwarty to jest już. A co to się stało? A ja coś zdechłem. E? A ja coś zdechłem. Kurna ty. Przeciwnik jest wzięty i ukryty tam. A ja to nie zauważyłem. Okej, dobra. Fajnie, fajnie wiedzieć. No zarazem nie będzie pewnie następnego razu, bo ta gra już raz nas zaskoczyła, to... <laughs> Czy będzie próbować drugi raz takiej samej sztuczki? Jeżeli będzie, to ja już się nie nabiorę. O kurna, a co to za porąbana platforma? Hops. Kręcąca się w kółeczku.
Ciężkie poziomy. Kurna mać, no cóż, trudno. Co się z tym gościem stało? Wciąż uważam, że najtrudniejszy poziom to był ten w śniegu. Nie było trudniejszego. Nie. Ten z poprzedniego świata, walić go. Trudniejszy był w śniegu. Ile tam parkura trzeba było z klocka na klocek. No nie, no przesada, przesada. A teraz sobie to wezmę elegancko. Jak elegant. I zrobię coś z tym. Na pewno. Nie zrzucę znowu z klifu. Okej, dobra. Chciałem to odłożyć, a wypuściłem. Wiecie dlaczego? No pewnie, że wiecie. A jak nie wiecie, to wytłumaczę. No kurde, stało się tak. Zazwyczaj chcę wejść przez tą rurę, to wtedy klikam dół i on to wtedy puszcza. A jak po prostu puszczę sprint, no to on to wypuszcza tak, że wypuszcza. No i cóż poradzić, takie życie. O kurna. Dobra, panie żółw. Ja tu sobie pana pożyczę. I sobie pana wezmę znowu. Fajnie by było tą muszlę naprawdę gdzieś. Fajne miejsce. O! Niewidzialność. Kuźwa. No i dupa. Ale okej, co straciliśmy? Tylko 60 punktów. A tak to przechodzimy dalej. O, dobra, przyjmuję to. Troszkę szkoda, ale trzeba przyznać, nic więcej tam nie było. Więc to, że tam się nie udało, to nie szkodzi, że się tam nie dostaliśmy. Ważne, że wiadomo, co tam było i jak się tam dostać. <laughs> Nie jak w poprzednim poziomie na przykład. Nie, sorry, w poprzednim świecie, w poprzednim odcinku. Gdzie już dostałem opierdziel w komentarzu, że tak naprawdę tam można było się dostać z drugiej strony, bo jakieś te przenikające tak naprawdę były... Cześć kulka. Ale muzyczka. Przenikające bloczki były tak naprawdę ukryte. Można było przez nie przejść, a mi się nie chciało tego spróbować, że niby, że tło, tak? Że tak naprawdę to było tło i można było tam spokojnie przejść. No cóż. <laughs> I pewnie to będzie kolejna z tych rzeczy, które już nawet nie wypróbuję, nie? Bo już nie będzie po co, nie będzie okazji, ani tak dalej, ani tak dalej. Dobra, dzięki za jakieś tam kolejne rzeczy. Dobra, tego chłopa chyba pokonam se. I może zrobimy tak, że o! Dobrze. To to spadło, tak? Tak, dobra. Hops, hops. O kurde, pieczone. Szkoda, że ta kulka nie załatwiała wszystkich roślinek, nie?
Jakby załatwiała wszystkie roślinki, to by było zarąbiście. O, w sumie druga okazja. Chodź. No, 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 no. Kurde, nie, nie, w tą stronę, dawaj. Rety, no, nie, nie, nie. <laughs> Czemu załatwili tylko pojedyncze? A ja... O, ciul, no. Aha. Dobra, puszczę to, ciul. Ale ta kulka w ogóle nie wyjdzie stamtąd, wód. Co ja mam z nią zrobić? Dobra, wiem co z nią zrobię, tylko trzeba z drugiej strony przejść. Siema chmureczka, meduzika. Ale tu dużo pytajników. Mam nadzieję, że wśród nich jest na przykład grzyb. Kurna, nie, nie gadaj. No jeden podpunkty. Nie no. I co ja teraz pocznę? O, nie wiem co tu się stało, ale coś się stało. Spadła rzecz. Dobrze. Oj, nie, to chciałem zrobić. A, no i poszło. Poszło się no dal. Dobra, no, ale w ogóle nie, no świetnie po prostu, że załatwiłem wszystkie te roślinki kosztem zdrowia i po co to wszystko mogłem przejść od drugiej strony. Juhu. Pułapka? Kurde, te drzewa niewidzialne są trochę niefajne. Ej, no nie, no i teraz nie mam, kurde, kwiatka atakującego. No i co teraz? Nie pokonam sobie tych chłopów na dole. Tak jakoś bardzo łatwo. Ale może uda się pokonać trudno? Próbuję. Czy patrzę zdrowiem? Okej. Jedno się udało. Zawsze coś. <laughs> I teraz pójdę tędy. Ops. Ciekawe, czy Mario jest w stanie spaść przez tą dziurę pomiędzy rurami. Mam nadzieję, że nie. Ale to już mam za sobą, więc nieistotne. Kolejne kwiatki. Ciekawe, jak dużo księżyców omijam. Czy jest księżyc w każdym poziomie? No kurde, no. Biorąc pod uwagę, jak dużo sekretów mi się udaje ominąć, bo nie umiem się do nich dostać, to mi się wydaje, że no trochę może być tych księżyców omijanych przeze mnie. Ale cóż, trudno. <gasps> O kurna pieczona. A tutaj jest taka platforma, że nie można przez nią przeskoczyć. No i co teraz? O, wiem co teraz. <laughs> Ale sprytnie skoczyłem. No i superancko. A gdzie teraz? Okej, zaufam temu drzewowi, że ono nie lata w powietrzu i że rośnie na jakiejś powierzchni. Dobra, udało się. <laughs> Trochę tak na to liczyłem właśnie. Dobra, nie wiem co z tą kulką zrobić. Czy ona potrafi na dół schodzić? Ups. Dawaj, spadnij na chłopa. No cóż, prawie wyszło. <laughs> To ja zrobię specjalny skok chyba. I się odbija od tego meduzki. Ops. Bardzo dobrze. A nawet kurna, jak wysoko doskoczyłem. Ja pierdzielę.
O nie! Wód? Czemu nie wzięło tej muszli? Wód? Czy też zawsze brał tą muszlę, jak szedłem z prawej strony? Znaczy w ogóle z boku. Wód, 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 wód. Nie czaję tego. Może zabiję tego przeciwnika? <gasps> O ja prawie spadłem. Przypominam, że wciąż uważam, <laughs> że stare gry 2D były trudniejsze od nowych gier 2D pod tym względem, że częściej się umierało od upadku. We wszystkich starych 2D, nie tylko w 2D. Nowe 2D są spoko. Gukamel nie da się tam prawie umrzeć od spadku. Ten. No Limbo na przykład jest w miarę nowe. Prawie się nie dało umrzeć ze spadku. Co tam jeszcze ciekawego? No, jak jest ta gra na przykład. <laughs> Silk Road? Nie, nie Silk Road, kurna. No ja cię kręcę. Panie, czemu ja tak nie pamiętam? Tak słabą pamięć mam. Co tu się dzieje w ogóle, nie? Dobra, wypierniczaj. Jak to się ta gra? No kurde, no tam się chodziło takim owadkiem. Metroidvania kolejna taka. No to tam też nie było za bardzo od upadku śmierci, chyba. <laughs> O ciul, no chyba ci boli. No poważnie, poważnie chłopie. Taki mały, taki ten. W ogóle zdziwiło mnie, że to wypuściło mi z ręki. Wolałem to trzymać dalej. Na okazję, nie wiem, jakby tam dalej poziom był. No ale okej, dobra. Sprawdźmy jeszcze, czy nagrywa tak. No dobra, no to kolejny poziom. Sewer 2, 3. Lat czwarty dalej. No shit, nie? W końcu cały czas dopiero co go zaczęliśmy. Grzybek. Mogę coś z nim zrobić? Może jak zrobię gwiazdki na nim? Nie, nie mogę. Może dałoby radę go zniszczyć, gdybym miał czym. Rety, ale żeby tak zmarnować... <gasps> Ociul, jest po mnie. Żeby tak zmarnować w ogóle... O kurna, patrz! Dużo niebezpieczności. Żeby tak zmarnować śniegową moc, no. O, i teraz mi się w ogóle opłaca do tam iść, wchodzić? Kurna, ty, nie da rady chyba. Chyba, no teraz się zwolnił. O, rety, no prawie. Jakbym tak nie aż tak na prawo szedł, to by dał radę. No ale niestety.
Ciężki poziom. <laughs> Ojej. Siema żółw, Wik. No i teraz wziął porządnie muszla, a wcześniej to co? A wcześniej to nic. Dobra, pozwolę sobie zignorować całkowicie tamtego wroga. O ciul. Dużo niebezpieczności. Znowu ta. Oj. Aha, dobra. To co, ja może po prostu skoczę i puszczę? Kurna, nie, o to mi chodziło. Chciałem pokonać tych zimowych panów. Znowu się zawiesiłem w powietrzu. Była zagwozdka. Czy na przykład w takim stanie by mnie przeciwnik zadał obrażenia, nie? <laughs> Nie wiem. Choć się domyślam. <laughs> Prawdopodobnie mógłby. <gasps> No ale... A poprzedni to się nie rozwalał. O. A poprzedni to się nie rozwalał. No dobra, to nadrobię, nadrobianko. Nadrobianko nadrobione. I wyskoczyło mi z pytajnika moc zimowa. Więc możemy zapierdzielać wrogów niektórych. Ale pewnie dalej nie wszystkich. Dobra, i co teraz zrobić, nie? Bo jak wskoczę na tego grzyba, to on od razu zdechnie. A ten też! No chyba nie. Rety, za szybko. W ogóle jak ja gram tutaj na hardzie, czy to w ogóle był poziom trudności możliwy do wybrania? Nie, no chyba nie. Wiesz co, to ja mam teraz taki może pomysł, że ja nie będę szedł dołem, tylko spróbuję tam górą. Na przykład tu. O, właśnie coś w tym stylu. O, właśnie tędy. Trochę szkoda tych paru gwiazdek, ale o, powiedzmy, że aż tak mi chyba na nich nie zależy. Znaczy teraz już wiem, że tam ta platforma spada. Więc niby może dałoby radę. Kurde, no dobra, zaryzykuję. Ops. Ale no ledwo zdążyłem. <laughs> Dobra, a tych chłopów da się? No oni odporni w ogóle na wszystko, na cały świat, na całe życie są odporni. Wezmę to. Może się przyda. Tak, no to sobie zniszczyłem troszeczkę sprawę. Pierniczaj chłopie, hops. Tutaj też sekrety. Niepotrzebnie to zrobiłem w ten sposób. <laughs> O, dobra. Co my tu mamy? Grzybek do ratunku zdrowia. Dobrze, zawsze coś. Coś mi się wydaje, że będę chciał tą muszlę jednak wywalić. O, no zresztą, nieważne, sama się wywaliła. No bo kurde, trzeba tutaj tych wrogów popokonywać, no. Nie może tak być, że ja sobie ich będę tak, o, sprytnie omijał. Dobra, jak długo ten gościu jest odporny na śnieg? Niedługo. Ale da się zarąbać. Ja się już tych czerwonych grzybów boję, nie? Nie wiem, czy to jest raczej uzasadniona ta.
Raczej uzasadniony lęk. Bo są kurna przerąbane te grzyby. No bo ta platforma sobie powoli do nas dojeżdża, a potem szybko spierdziela, więc jak zacznie dojeżdżać, to ja na nią wskoczę. Ale śmiesznie Mario się ukrył za kratką. Ops. Czy tam u góry by coś było ukrytego? Kurna, mam nadzieję, że nie. Teraz. O! Cyk. Zarąbiście. Ale wielka kula! Ale wielka tam. I co ja z nią zrobię? Mogę ją zamrozić na przykład. Zamroźmy ją na śmierć. <laughs> Umrze z zimna. Jak chłop w pewnym horrorze. Żeby nie było spoilerów. A co tu się stało? 500 punktów, dziękuję. Tak się trochę zdziwiłem, że z opóźnieniem, ale git. Dziękuję za 500 punktów. To ja teraz sobie zniszczę to. Zniszczę sobie to. I przejdę sobie na kolejny poziom z zarąbistą mocą, którą może nie stracimy za szybko, za łatwo, bo to by było bardzo niefortunne. Dobra, ciśniemy jeszcze czwarty. Ostatnio też były cztery poziomy. Wygląda na to, że gra raczej nas rozpieszcza, jeżeli chodzi o łatwość tych poziomów i krótkość. Więc po prostu sobie zrobimy dzisiaj cztery znowu. No bo czemu nie? Aj, karamba. Nawet nie wiem, czy chcę... Nie, chyba nie chcę mi się tutaj nawet brać tych klocków, próbować, tak mi się wydaje. No bo po co, kurde. To jest tak po nic zupełnie. O! Rety. A mogę się wrócić? Ja chcę punkty. O nie! No to sprytnie ominąłem kawałek poziomu. Trzeba pamiętać teraz, że no jeżeli będę musiał od nowa... <laughs> Dobra, walić was. Jak będę musiał od nowa powtarzać ten poziom, to najpierw pozwiedzam. Ale no chyba, że będzie tak łatwy, że już nie będę go nadrabiał. No zobaczymy w sumie. Czy mogę zamrozić może tą kulkę, żeby dało się mi ją... O! Dało radę. Musiałem znowu spróbować. <laughs> Ops. Co my tu mamy? Oj, toksyczny grzybek. Toksycznych grzybów nie lubimy. Nie lubimy. Chyba. Chyba, że lubimy? Nie, no ja nie lubię raczej. <laughs> Ale jak ktoś lubi, to nie wyzywam. <laughs> Hops. O, dziękuję. O nie, nie dziękuję, kurwa. Nie dokładnie. A o to mi chodziło. Zupełnie nie o to. Hops. Hops. Może do widzenia. O rety, teraz ten grzyb będzie tu krążył. O cholera, jestem zrąbany. Nie, cała moc stracona.
Trudno. Jakoś trzeba żyć. Teraz będzie trochę ciężej, trochę dużo ciężej. Bo nie będzie można tak łatwo sobie przeciwników załatwić. No. Tak to też teraz będzie. <laughs> Ale jakoś to będzie. Ops. Wezmę sobie muszlę. Znowu. Ten gościu nie potrafi... O kurna! A to sobie tak zlatuje. Ops. Ops. Do tego to ja się nie spodziewałem. Szczerze mówiąc. Raczej myślałem, że... No wiecie. Sobie na to wejdę elegancko. A bo to się zaczęło ruszać, kurna, jak ja na to wskoczyłem, oszukane. A wcześniej to nie mogło, żeby mi pokazać, że się rusza. <laughs> Dobra, to może to się pozbędę. Ale elegancko trafiłem. Szkoda tylko, że to gówno dało. <laughs> Nie pokonało przeciwnika. Okej. Jestem w stanie się tam dostać, tylko potrzebuję wyższy skok. Spierniczaj, gościu. Elegancko. I nawet bez straty zdrowia. Cyk, kolejny etap zaliczony. Chciałby się powiedzieć kolejny poziom, ale nie, no dobra. 4 poziomy zaliczone, dla mnie to wystarczająco, zarąbiście dobra ilość. No i co? W tym miejscu podziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i streamy. I na razie.